Hej, hej, tu Karinka. Jestem z koleżanką Agusią.
Witam.
No i teraz sobie tutaj tak stoimy na razie, a zabieramy się, jak widać, do ćwiczenia. Żabcia gdzieś busem jedzie.
No niedługo przyjedzie.
No to co, idziemy.
Idziemy, nie?
No.
U ciebie jest zajebiście.
Co najpierw ty się rozgrzewasz, a ja się rozgrzewam w trakcie.
Jestem już praktycznie rozgrzana.
O, to jak w Rusach te, no. <laughs> Jak oni to? Tak.
Nie, nie.
Oni to tak umią jakoś ci Rusy.
O Jezu.
No, to ja też, to ja na punkcie. Dobra. Co teraz? Nie, teraz sobie.
Kobieta siły nie masz? Co to napierdala?
O.
Się dziwię, że ja mam takie nogi szczupłe, jak ja takie z nauki zrobiłam. I to spory.
Teraz tak, ludzie często mówią, że ja wszystko robię źle, wszystkie moje ćwiczenia, wszystko jest robione źle, wykonywane, muszę się nauczyć, muszę to, muszę tamto. Eksperci sami, ale nic nie pokazują, co umią. Teraz tak, być może, że ja robię źle. Nie mówię, że nie, może być, ale po treningu się czuję lepiej. Nic mnie nie boli, nawet jak nie ćwiczę, to mnie boli. Kręgosłup tu, tu. Ostatnio nawet trochę tam ryl tylko pucowałam i ten. Obróciłam i już mnie tutaj zaczął nadgarstek boleć. Od zwykłej roboty, a nie od ćwiczenia. To może być, ja wszystko robię źle, ale po tym ćwiczeniu się czuję lepiej. No to chyba coś w tym jest, nie? Dla mnie moje ćwiczenia odpowiadają. A kto inny niech sobie robi tak, jak mu odpowiada.
Słuchaj, ważne, że się ruszasz, że ćwiczysz. Nieważne, co robisz, nie robisz tego dla kogoś, tylko robisz to dla siebie. To ty wytrzymujesz, to ty cierpisz, to ty się pocisz, ty dajesz takiego niezłego powera, kopa. Jak się komuś nie podoba, no to trudno. A jeżeli ktoś siądzie za tobą, powie, a bo ta kurwa ćwiczy, a zróbcie sobie sami taki trening.
Ludzie na kanapie siedzą i mówią. Ludzie na kanapie siedzą i oceniają.
Karina już drugi miesiąc ćwiczy i widzisz, ile jest na minusie.
A ja już nie od niepamiętnych lat ćwiczę i tylko coś jest na plusie.
A ile tam może być nakładu?
Tutaj nie wiem, nie liczyłam, ile teraz mam cztery klocki i ten. Nie wiem, nie liczyłam, może 5 kilo ma jeden, nie wiem. Nie ważyłam, jak to zmontowywałam, to nie ważyłam tego.
Nie ważyłaś?
Tak będzie za dużo, tak będzie za dużo, ale to nawet tutaj robię tak.
Jeszcze raz, jak komuś coś nie pasuje w moim treningu, nie zmuszam nikogo, żeby ze mną ćwiczył. Nikogo nie zmuszam. Ja ćwiczę dla siebie, jak ktoś chce, jak komuś się podoba mój trening, no to wtedy zapraszam, ale nie tak, żeby na siłę. Z kółkiem to kiedyś może robiłam, no znaczy się źle, dobrze, wtedy mi to odpowiadało, a później właśnie czułam tutaj w kręgosłupie, że tutaj mnie trochę bolało. Patrzyłam na necie, to wyskoczyło. Jedni mówią prosty kręgosłup, inni mówią koci garb. Teraz mi akurat bardziej pasuje koci garb. No to robię koci garb. A ile jest, co się prawidłowo robi, to ile ludzi, tyle teorii.
Trzeba się umieć zmobilizować. Ktoś fajnie mówi z boku, jak nie ćwiczy, siedzi, zajada problemy i tyje.
Tak.
A później jest płacz, bo ja przytyłam, ja nie mogę wejść w swoje ulubione spodnie, w swoją ulubioną bluzkę, stanik. Nie wiem, Bóg wie, co tam jeszcze nosicie.
Ale najlepiej mi się podoba, jak mówią, ja wiem wszystko lepiej, ale nie pokażę.
A.
<laughs> To moi faworyci. Ktoś tam też pisał, że niby Aga jest słaba. Jeszcze będzie filmik. I będziecie widzieć, jaka ona jest słaba. Ponoć. Chociaż ja jestem piórko, no ale i tak. Słaba to ona nie jest.
Niech ktoś lepiej uważa, jak komuś przypierdzielę z otwartej piąstki, to zęby zgubi, zęby, zęby. Ten piękny uśmiech.
No właśnie, a co z super szpagacikiem?
Dajesz! Karinka!
Może jeszcze nie całkiem, no ale pracuję nad tym.
No ale już prawie, prawie.
Pracuję nad tym.
Się komuś wydaje.
A tu nie idzie. Ale nie wychodzi mi tam nic. Bo ja tu coś mam. Coś sporego. Ogromnaśnego, bigaśnego. Nie, może.
Ktoś mówi też, motylek jest fajny. Czekaj, jak to? <laughs> Nie.
Nie tak.
<laughs> Nie nadaje się do medytacji.
Ty?
No.
O
Plusik jeszcze. Kolekcja mask. Jeszcze nie wszystkie moje maski. Cała kolekcja, ale to jeszcze nie są wszystkie. Jeszcze drugi taki stojak potrzebuję na nie. Ta samo robiona. Diabełek.
Wow.
Ta coś znajoma.
No. <laughs> I want to be free. No właśnie, o co chodzi?
Co?
O to, że chcę być wolna, mieć te same prawa co faceci. A nie, że ja muszę chodzić.
W staniku, a facet bez?
Tak. No właśnie. A ja przecież tak tu nic nie mam.
<laughs> 100-procentowa wariatka.
Właśnie, widać mi tutaj tak celulit? No, widać tu trochę. Tak, widać tu trochę, no. Robi się, pewnie. No ale co zrobić? Swoje lata już mamy, jak ktoś siedzi, no to nawet faceci mają. No ale no zapomniałam, no przecież facet wszystko może, no dobra. Zero krytyki na faceta. Już to święte.
Dobra. To teraz tak. Więcej tolerancji, drodzy widzowie. Trzymajcie się. Heart you, love you, pomimo że wy mnie hate, ale ja was heart. I zapraszam do lajkowania, a jak komuś się nie podoba, to negatywnej oceny, ale proszę, subskrypcja, będziecie na bieżąco.